Cześć wszyscy, z tej strony Berserker, a to jest kolejny Team Fortress dwa. Tym razem z-, jestem snajperem z drużyny niebieskich w trybie Zdobądź flagę. W sumie, aj. No, <laughs> nie zauważyłem go. Scout. Dobra, niech mu będzie. Dobra, to może skoro jestem już w tym, to zaraz, jak to się chodziło? A! No. Chcę sobie przetestować snajperkę, którą dostałem parę misji temu. Nie wiem dokładnie jaką ma, jaki ma wpływ na rozgrywkę, czy jako tak. Tutaj nikogo nie ma.
We have taken the enemy intelligence.
Ja go i on mnie. Tak, ja go, on mnie. Te. Cudownie. No i tak wiadomo, w trybie Zdobądź flagę mamy za zadanie. Jedna drużyna ma zdobyć walizkę czerwonych, natomiast drudzy mają z niebieskich i doprowadzić do swoich.
Has taken our intelligence.
Aha, i chyba właśnie któryś ze szpiegów lub kogoś wziął naszą walizkę. Gdzie on jest?
We have taken the enemy intelligence.
Ach, uciekł mi. Co za przeklęty koleś. Mm, może z wysoka jakoś. Tu są nasi, tu jest nasz. Z walizką czerwonych. Natomiast nie możemy zdobyć punktu, dopóki nie zdobędziemy... O!
The enemy intelligence.
No właśnie, i o to chodzi. Zdobyliśmy punkcik za to, że załatwili.
The enemy has dropped our intelligence.
Ach, nie trafiłem go.
Alert! The enemy has taken. The enemy has dropped our intelligence.
Hmm. <laughs> Mamy dwóch szpiegów. I problem z wyjściem z terenu wroga.
The enemy has taken our The enemy has captured our intelligence.
Haha, maczetą! Przez łeb. <laughs> Dobra. No i to jeszcze medyk ma walizkę. Ładnie. Tego też się naprawdę nie spodziewałem.
Success.
Jest. Jeszcze raz i wygramy. Facet ma tak wielki łeb, a ja nie mogę w niego trafić. Okej, już teraz mogę. <laughs> Okej. Teraz medyk z Heavym. Wow. Wiedziałem, że to nie jest nasz.
We have taken the enemy intelligence.
Aaaa! Myślałem, że mnie nie zauważy i tak będę mógł sobie strzelać do tego snajpera. Yy, szpiega. Ale się myliłem. Jakie okularki ma. Ujo. Rozgromili go. Rozgromili. Dobra, nasi mają te.
We have dropped the enemy intelligence.
Dalej, nieś to, nieś to!
Victory.
Jest, zwycięstwo! Pierwsze zwycięstwo. <laughs> Dobra, skoro już ten raz zagrałem sobie snajperem, a to na pewno nie było zbyt długo, to chyba sobie teraz przejdę na... no. <clears throat> Psychopatę z miotaczem ognia i akumulatorem na pręcie. Czy jak to tam nazwać?
We have taken the enemy intelligence.
Brać go, brać go!
Czyli ja chyba z... o jedno piętro za nisko z...
The enemy has taken our intelligence.
Jak? Gdzie?
Success. We have secured the enemy intelligence.
No nie mogę go trafić tym ogniem.
The enemy has dropped our intelligence.
Haha. Teraz trzeba byłoby znaleźć sobie amunicję. Bo oczywiście amunicja mi się skończyła przy bieganiu za tym scoutem.
We have dropped the enemy intelligence.
No dobra, te czterdzieści punktów to może być.
Alert. The enemy has taken our intelligence.
O kur... <laughs> myślałem, że to szpieg, no ale jednak nie. Haha. Drugi scout, którego załatwiłem. A nie!
Intelligence.
Tym razem Pyro załatwił mnie. Uuu, stek. Stek bizona. Może być i stek bizona. Może w następnym odcinku sprawdzę, na czym on polega. W sumie do tej pory jeszcze nikogo nie załatwiłem tym. Moim elektrycznym młotkiem. Zaraz zobaczymy, jak to będzie. Oj, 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 oła! Co za nieprzyjemne typy, nie chcą umrzeć. Jest! Haha! Wzięli naszą walizkę. Wzięli naszą walizkę. To gdzie?
You failed. The enemy has captured our intelligence.
No nie! No ale dobra. Prawdopodobnie za chwilę tak czy siak zginie, więc... Ula! Rozgrabiają moich jak chcą. Tu jest ten. Nie, nie udało się. No ale jeden jeden. Dobra. Pyro był, Sniper był. To może teraz... Scoutem. Albo nie. Grubcio coś miał ciekawego nowego. Tylko gdzie to? Tutaj jest to. Stek. Co on daje? Yy, po zjedzeniu gracz porusza się szybciej. Trzymuje. No, może się przydać. Ach, muszę stanąć, żeby to zjeść. No dobra. O nie! No to jednak on tam gdzieś był. Tylko pewnie się schował za tą szafą, czy raczej za tą stodołą.
We have taken the enemy intelligence.
O! Mamy walizeczkę. Dobra, to skoro już ten... A może trochę później. Dobra, zjemy teraz.
Success. We have secured the enemy intelligence.
Aha, teraz nie mogę używać tego. <laughs> Okej. Czyli mięso jest przydatne, jak używasz go w trybie Man versus. Machine, tak myślę. Bo tak w normalnym trybie to chyba ciężko będzie podejść do przeciwników przy użyciu tylko samych pięści. W szczególności tak licznych. Dobra.
Jest spokój. Na razie. Za chwilę się pewnie zacznie. Nasz szpieg, bo błękitny ten odblask od niego szedł.
We have taken the enemy intelligence.
A nie! Ustrzelił mnie, czy... Nie, ustrzelił mnie. Dobra. Grubasek niesie walizeczkę i ma bardzo ładne piąstki. Prędkość ruchu dla noszącego kurka.
Success. We have secured the enemy intelligence.
Okej, to mamy na razie dwa do zera. Jeszcze jeden raz i kolejna runda dla nas. I będzie fajnie. Tak, będzie fajnie. No gdzie ten szpieg? No nie! <laughs> I akurat wtedy, kiedy jadłem. Dobra, walizka nasza jest u nas. To jest dobrze. Ale czy jest ktoś przy walizce wroga? To jest pytanie. A, może trochę pomożemy. Weźmiemy skauciocha. Skaucioch bardzo szybko się porusza. O, ładnie spowolniłem swój upadek. O nie. Jednak to nie był taki super fajny pomysł.
<laughs> Ich z moich nie zostało za bardzo co zbierać. Te. Sniper sobie siedzi tutaj. Nie, tutaj na pewno nie mogę iść. Au! Król traumy.
We have taken the enemy intelligence.
Mamy walizkę, ale prawdopodobnie za chwilę nasz... Tak, dokładnie.
We have taken the enemy intelligence. We have dropped the enemy intelligence.
To jest bombka! Nie fajnie, nie fajnie.
The enemy has taken our intelligence.
Skąd? No nie. Jak crap.
You failed. The enemy has captured our intelligence.
Złapali? Kto, gdzie i kiedy? No jak, jest u nas.
The enemy intelligence will return to their base.
Ich walizeczka wróciła. <clears throat> Więc trzeba spróbować ją odebrać. No pech. No po prostu mam pecha. Trzeba po prostu spróbować inną drogą. Au. A czemu ten szpieg nie odbiera tej...
Alert. The enemy has taken our intelligence.
A! Wiedziałem! Mm, co ja zrobiłem?
The enemy has dropped our intelligence.
Ginie bolesną śmiercią. No, spadek z wysokości na pewno jest bolesny. Czemu ktoś zostawił miny tutaj?
Alert. The enemy has dropped our intelligence. We have taken the enemy intelligence. We have dropped enemy intelligence.
W biegu. Ale prawdopodobnie daleko nie zabiegnie. No. Raz, dwie. No, dali, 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 dali.
Intelligence has returned to our base.
Jeszcze jeden punkt. I zakończymy to.
The enemy intelligence has returned to their base.
Haha! No. Czy ja dostałem strzałą jakąś w plecy? W ten w ramię, czy jak? Nie wiem, coś miałem wbić. Czemu on tutaj stoi i nic nie robi? To było najgłupsza rzecz, jaką w życiu widziałem. Facet przeszedł koło niego, nie zareagował, na... przyglądał mu się, poszedł dalej i koniec. I niech mi ktoś to wytłumaczy. Tak, zbiorowa masakra. Oj, oj. Nie no, musi być jakiś... Nie trafiłem go. Z piłki go trafiłem, ale nie trafiłem go jako tak... Z pałki.
Oj, to będzie chyba najdłuższa runda z tych wszystkich. Nie! Nieumiejętne ustrojstwo. Hmm. A pójdziemy dołem. O, tutaj jest jeszcze jeden. Nie!
The enemy has taken our intelligence.
Czyli jednak wzięli naszą walizkę. A ten znowu niesie teleporter. Rozwal teleporter. Jest. Palę się jak... Jak gwiazdka na choince, no ale...
Enemy intelligence. We have dropped the enemy intelligence. The enemy has taken our intelligence. We have dropped the enemy intelligence. The enemy has dropped our intelligence. Alert. The enemy has taken our intelligence.
Przecież dopiero co tu byłem.
The enemy has dropped our intelligence.
Peszek, peszek, peszek.
Alert.
Fajny turban.
Has taken our intelligence. You failed. The enemy intelligence.
Świeża makrela.
Alert. The enemy has taken our intelligence.
Ledwo co zdobyli, zdobyli punkt i już przejęli nam walizkę? No. Jak to jest?
The enemy has dropped our intelligence.
Dobra, opuścili. Ała! Nogi se złamałem. Kolega spadł.
The enemy intelligence returned to their base.
Nie, tu raczej nie doskoczę. Ta. Jedna rakieta mu wystarczyła, żeby mnie załatwić. Nice. Nie, spadnie. Tak, spadł. Oj, coś ciężko nam ta runda idzie. Wcześniejsze tak trwały z pięć minut. Nie więcej. A ta to jest po prostu masakra.
Our intelligence has returned to our base.
Au. Zią.
We have taken the enemy intelligence.
A, crap. Dobry.
We have caught the enemy intelligence.
Szlak. Mogłem się cofać na schody. No ale niestety się zdarzają przypadki.
The enemy intelligence. Alert. The enemy has taken our intelligence.
My wzięliśmy ich, oni wzięli nasze.
The enemy intelligence. The enemy has dropped our intelligence.
Ktoś ma? Nie, nie ma nikt. Tylko w którym miejscu one są? Okej. Wylądowałem jako tako. Co za uparty Pyro. Teraz się zaczęli skupiać na dole, więc ja spróbuję od góry. Chociaż wątpię. Co on ma za strz-? Aha, on ma tą strzelbę.
The enemy intelligence was returned.
Nie, przegrana. Okej. To był kolejny odcinek z Team Fortress dwa z trybu Zdobądź flagę. Ja jestem BerserkerL i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!